Cześć, witam wszystkich z tej strony CorAngar, a dzisiaj zesramy się w gacie przy uroczym tytule, jakim jest nasz stary, wysłużony, wszystkim znany Slender. Tak, ten materiał jest y, dołączony do playlisty Luźne Granie. Dawno nie wrzucałem żadnej gry w tej serii Luźne Granie. A co mnie skłoniło, żeby zagrać w Slendera? Ostatnio mój kumpel z YouTube'a, Bartek, nagrał horror, który jest bardzo podobny do Slendera. To też postanowiłem, właśnie, właśnie to mnie skusiło, żeby, żebym i ja zrobił coś takiego. Ach, zatem do dzieła. Spróbujemy zgarnąć wszystkie karteczki. Mam nadzieję, że się uda. Przypominam dla tych, którzy nie mają internetu chyba, <laughs> że trzeba zgarnąć osiem karteczek. Tak jest. Rozejrzałem się po mapce. Hmm. Oczywiście wujek Google mi pomógł. I stąd wiem, że trzeba się przemieścić tutaj w prawo, ponieważ w prawo znajdziemy więcej rzeczy. <clears throat> No nie ukrywam, że pewnie będę trochę przeklinał i się darł, ale to szczegół. O, no właśnie, proszę bardzo. Przemieściliśmy się w prawo i już mamy pierwszą karteczkę. Help me. Oczywiście. I jak zwykle pojawił się ten charakterystyczny dźwięk, jakim jest to dudnienie. Jestem teraz sam w domu. Wprawdzie nie jest późno, jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia. Jak wszystkim wiadomo, mamy lato, więc słońce jest jeszcze nieźle w pełni. Znaczy w pełni. Świeci w każdym razie sobie wesoło. Ale mi wesoło nie jest. Bo wiem, że niedługo będę miał spotkanie z kimś bardzo nieprzyjemnym, jakim jest pan Slenderman. Ach. Cholera, boję się, że zgubiłem drogę. Tak, zgubiłem drogę, bo widzę siatkę. To jest jedna... E, jedna z oznak zgubienia drogi. Ach, na razie jestem bardzo spokojny, ponieważ wiem, że przy pierwszej karte- karteczce nic nie powinno na mnie wyskoczyć. Och, chyba mamy ścieżkę. Bardzo dobrze, idźmy tędy, idźmy tą ścieżką. <clears throat> Muszę wam też powiedzieć, że latarka, którą mamy, też nie jest, yy, nie działa w nieskończoność, baterie się wyczerpują. Yy, ja kiedyś grałem w Slendera i mam nawet jeden odcinek nagrany. Niestety nagrywałem yy, na starym mikrofonie i dźwięk był totalnie skopany. Proszę bardzo, mamy kolejną charakterystyczną miejscówkę. Mam nadzieję, że tu będzie kolejna karteczka. No jasne, że jest. Okej, na niej jest narysowany Slender i podpis no, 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 no. Zatem mamy dwie karteczki. Mój rekord to jest sześć karteczek. Okej, idziemy dalej. Tutaj ścieżka się kończy, z tego co mi się wydaje.
Ach, staram się nie bać. Wypiłem cały litr energetyka, więc jestem nabuzowany. Wydaje mi się, że, że powinno być dobrze. Proszę bardzo, widać gwiazdy. Widać gwiazdy, a ja jestem tutaj kompletnie sam. No, to znaczy chciałbym być kompletnie sam, ale niestety tak nie jest. Prawda jest taka, że jest tu ze mną jeden niemiły koleś. Tak więc jak Bartek oglądasz to, to trzymaj za mnie, chłopie, kciuki, żebym nie zginął. A link do filmiku, na którym się przywzorowałem, że tak powiem, czyli link do filmiku Bartka macie w opisie. Także zajrzyjcie tam, bo warto. Ojej, jeja. No, krajobraz na razie póki co się nie zmienia. Ja idę cały czas w prawo, to też mam nadzieję, że dojdę do czegoś konkretnego. O, proszę bardzo, doszedłem. To jest trzeci już ten. Trzecia miejscówka, że tak powiem. Jest to mur w kształcie plusa albo X-a. I tu powinna być kolejna karteczka. Mam nadzieję, że się uda zdobyć wszystkie. <clears throat> Ach, jestem oazą spokoju, dopóki nie zobaczę tego dziada. Uwierzcie mi. Ach, i to jest y, jedyna próba. Po prostu jak mi się nie uda, to trudno. Nie będę powtarzał tego w nieskończoność. Jest kolejna kartka, jest już trzecia. Jest już trzecia, nie wyszliśmy na ciecia. Y, leave me alone. Zostaw mnie samego. Okej, muzyczka już się zmienia. My musimy się wrócić tą ścieżką, którą przyszliśmy. Przydałby się noktowizor, ale niestety to nie jest stalker. O, fuck, coś ten, tak, coś się dzieje. Śnieży mi obraz, to znaczy, że tam on jest. Spróbujemy przejść nie skrótem, tylko tutaj przez ten las. Uuu, głęboki wdech. Okej. Blisko siatki, blisko siatki, powolutku. A może się udać. Trzecia karteczka. Przypominam, mm, że im zbierzemy więcej kartek, tym ten Slender jest coraz bardziej natarczywy i coraz bardziej się wkurza na nas. Ach, musimy dojść do ścieżki, ale niestety nie mogę iść główną drogą, ponieważ tam jest ten głupi Slender. Okej, doszliśmy do ścieżki. Górą my. Ach, mam nadzieję, że tu na nas nic nie będzie czekało.
Teraz, z tego co kojarzę, powinniśmy dojść do budynku. Ten budynek zapewni nam kolejną karteczkę. I to już będzie czwarta karteczka i wtedy skończy się bajka, ponieważ wtedy Slender naprawdę się wkurzy. Ach. No, proszę bardzo, hangar. Ha, hangar? Powinien być dom. No pięknie, zgubiłem się. <clears throat> Och, pozwolicie, że sobie podbiegnę trochę, ponieważ chcę szybko załatwić tą sprawę z tymi karteczkami. Im dłużej będę zwlekał, tym szybciej zmarnuje mi się e, bateria w latarce. Okej, jest kolejna karteczka. To już jest czwarta. I teraz Slender naprawdę się zezłości. Always uh, watching to know is. Okej. Hm. Cokolwiek. cztery na osiem, więc już powinno być z górki, ale nie, nie w tej grze. Tutaj nie ma z górki, tu jest coraz gorzej. Ja cholera nie wiem. Nie wiem teraz gdzie iść. Od razu uprzedzam, że mogę się drzeć, naprawdę mogę się drzeć. Więc yy, oglądajcie na słuchawkach, znaczy słuchajcie na słuchawkach albo ściście po prostu trochę swoje głośniczki. Hmm. Ale zobaczcie, mamy już cztery karteczki, a jeszcze nie spotkaliśmy tego dziada. Tylko raz, ale to było bardzo daleko, bo zdążył nam tylko lekko zaszumieć obraz. Kurde, trochę się boję. Proszę bardzo, mamy ciężarówkę. Ciężarówka, ciężarówka, a w tej ciężarówce... Czyżby kolejna karteczka? Proszę, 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 jest! Okej, can't run. Nie biegnij. Otóż to. What the fuck, what the fuck, spadaj mi stąd. Tam stoi Slender, czyli za mną. Jakbym się odwrócił, to miał go za... O, w dupę! Tam też stoi Slender? Co jest na Boga? Pięć karteczek. Pięć kal... karteczek. <laughs> Kotecku. Pięć karteczek i wyjątkowo wkurwiony Slender. Uff, jest źle. Pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze trzy. Ach. Powinienem dojść... O, w dupę! Idź stąd, idź stąd! Wynocha, o, wynocha. Ach, stoi on ewidentnie za mną.
Ach, serce mi bije jak młot. Proszę bardzo, mamy kolejny... Mamy wyjątkowego farta, ponieważ zobaczyliśmy tutaj kolejny budynek i na nim kolejna karteczka. Mm, cudnie. Kolejna. sześć na osiem. Zrównałem swój rekord. Teraz powinniśmy dojść do jakiegoś budynku. Nie! Woo!